Witam wszystkich. Jedziemy dzisiaj samochodem marki Audi A4 Avant Kombi z roku 2014 z przebiegiem 206 tysięcy kilometrów. Auto bezwypadkowe, praktycznie całe oryginalne, kupione z lekkim zarysowaniem rantu lewego tylnego błotnika. Oczywiście są zdjęcia całego samochodu i tak dalej. Mamy tutaj do czynienia z bardzo fajną opcją. Nie jest taki jakiś tam golas. W środku mamy skórę, automatyczną skrzynię biegów, panoramiczny dach, automatycznie, znaczy elektrycznie podnoszoną tylną klapę. Nie wiem, czy jeszcze coś pominąłem. Oczywiście nawigacja, tempomaty, takie rzeczy to jest oczywista sprawa. Bardzo lubiany samochód. Jest niewielkich rozmiarów, nie jest jakimś krowiastym kombi, tylko takim akuratnym, takim sportbackiem z taką łagodnie opadającą tylną częścią nadwozia. Nie jest to ścięte kombi jak w Passacie i tak dalej. Dlatego zawsze Audi miało swoich wśród kombi entuzjastów.
No po prostu taka linia sportowa w kombi się bardzo podoba. A tym bardziej, że jest to później bardzo funkcjonalny samochód. Bo kombi to kombi, zawsze sedan to zawsze jest ciężej coś zapakować z tyłu i tak dalej. Samo ściemniające lusterko jeszcze widzę jest też. Oczywiście pełen tu komputer. Te wszystkie podstawy, takie jak Audi powinno mieć, no to tutaj mamy do czynienia z chromami, też naokoło samochodu, między szybami w listwach. Ładne felgi, oryginalne Audi na bardzo ładnych oponach letnich, nie jakieś łyse opony. Dodatkowym atutem tego samochodu jest też druga para felg z oponami zimowymi, na których tu właśnie ten samochód też przyjechał do nas. No, parę takich zalet jest. Jeśli chodzi o Audi, w porównaniu do takich Passatów, bo to najczęściej ludzie wahają się między Passatem B7 a jakimś tam B8, może 1.6, to jest to samochód bardziej taki sportowo nastawiony, zwarty. Zawieszenie jest sztywniejsze niż w Passatach, bardziej dla takiego młodszego, energicznego kierowcy, który lubi pokonywać szybciej zakręty. No tym mniej więcej się charakteryzuje taka różnica między Audi a Volkswagenem. Volkswagen jest taki trochę bardziej miększy. Mamy w tym aucie także do czynienia, o czym nie wspomniałem, z silnikiem 2.0 TDI, z tym już nowszym, który w sumie od 14-15 roku wszedł tak jakby do obiegu, czyli silnik 150-konny. To jest też taka dosyć duża zaleta, bo przeważnie są to silniki 140-konne, te starsze. A ten 150-konny to praktycznie do dzisiaj jeszcze był produkowany. Auto jakoś tam specjalnie nie jest zniszczone, wiadomo, nie jest nowe, ma te 206 tysięcy przebiegu. Skóry nigdzie nie są podarte, popalone. Jakoś to tak mało wiele wszystko wygląda. Pochodzi z Niemiec, a nie z Francji, także to też jest jakaś tam zaleta. Bo z Francji to tam ciężko, no są też samochody zadbane, ale przeważnie mają jakieś takie poobcierane, obtarte są. Tutaj tam tylko był ten błotnik z tyłu przemalowany. Żadnej naprawy blacharskiej nie było robione, tylko prosto do lakiernika był oddany na te zarysowanie.
Auto przyjemne w jeździe. W środku czujemy, że mamy do czynienia z jakąś większą jakością, jak na Audi przystało. Złapanie za kierownicę, grubość jej. No wszystko to stanowi jakoś o marce tego pojazdu na plus. Klimatyzacja oczywiście automatyczna. Oczywiście dwa kluczyki, książka serwisowa, takie rzeczy tutaj jak na niemiecki samochód przystało. Razem z tym kompletem drugich kół to wszystko jest. Nie zgłębiałem się tam w historię tej książki, ale jest pełen komplet, tak jak powinno być do niego, to jest. Nigdzie nie ściąga, jedzie prosto. No. Jakby miało być inaczej. Sprawa oczywista. Opony takie niewąskie, szersze też fajnie trzymają się drogi. Także naprawdę wszystko bardzo fajnie. Bagażnik taki dosyć duży. Jakiś taki może przepastny, ale taki jak na kombi przystało to znośnych rozmiarów. Jakiś wózek, coś takie rzeczy to wiadomo, śmiało zmieścimy. Z tyłu też miejsca jest więcej jak w Małyszu. W tych starszych Audi one były bardzo ciasne z tyłu. Tutaj trochę jest tego miejsca więcej. Wiadomo, nie jak w A6, ale to też zawsze są inne pieniądze i tak dalej. Ale w takiej pojeździe, wjeździe po mieście, w parkowaniu, przyjemny samochód. Jak najbardziej. Mamy też hak holowniczy. W razie czego zawsze może się przydać, jakąś przyczepkę wypożyczyć. Silniki 2.0 TDI. Tutaj w przypadku tym 150 koni. Bardzo ciche. Praktycznie nie słychać jakiegoś klekotania tego diesla we wnętrzu. Nie jest tak słychać w jakimś Passacie, no w Skodzie już bardzo słychać, ponieważ Audi jest jak najbardziej najlepiej wyciszone z tych wszystkich aut gamy tam Volkswagena, grupy Audi, Volkswagen. Także mamy tutaj naprawdę cicho. Zaledwie słychać szelest opon w środku. Wyciszenie jest na bardzo wysokim poziomie samochodu.
Oczywiście wszystko jest mięciutkie. Nic nie skrzypie, że można coś złapać i będzie coś skrzypać. Nic naprawdę w Audi nie skrzypi i w sumie nie ma prawa skrzypić. A na tym polega jakość tych samochodów i ich renoma. Oczywiście bardzo fajne nagłośnienie. No nie mogę tego tutaj teraz słuchać, ponieważ YouTube by nie zezwoliło na te różne nagrania, ale dźwięk, jakość audio jest na wysokim poziomie. Już nawet w Passatach też jest bardzo fajnie, także tym bardziej w Audi. Oczywiście białe podświetlanie zegarów. Tutaj miałem wyłączone światła, także nie świeciły w tym momencie. Składane lusterka też są boczne, jak widać. Schowek na lusterka, raczej na okulary. Silnik. Tak on wygląda. Nie jest tu sprzątane. Tak to mniej więcej wygląda w tym samochodzie. Oczywiście tarcze bardzo fajne. Jeszcze opony też grube. Z 19 chyba roku albo 18. Opony. Cały komplet. Oczywiście. Tu mniej więcej tak to wygląda. Tu wszystkie te dodatkowe wyposażenia. Jakieś schowki.
Dwie rury wydechowe, jak widać. O, to naprawdę bardzo fajnie się trzyma. Fajnie takie zwarte, trzymające się kupy. Jeśli chodzi o spalanie, właśnie szukam, gdzie to jest. A, tu jest. O, ustawiłem teraz sobie spalanie takie chwilowe, zobaczymy w spokojnej jeździe, jaka średnia wyjdzie. Teraz tak jadę delikatnie. A to póki co mam niskie spalanie. Zobaczymy tak jak przejadę cały odcinek. No, jak widać tam spalanie około 4 litrów wychodzi, jak tu się tak bujam powoli. 3,8, 4,0. Tam średnia wyszła z resetowania 3,8. Teraz pod górę to pójdzie do góry. 4,5, 4,7 i znowu spada. Ale to wszystko sprawdzimy w raportach spalania w internecie, ile ten samochód pali i na pewno będzie napisane to wszystko. Oczywiście czujniki parkowania przód i tył. To też znajduje się tu w wyposażeniu.
Średnia taka duża spalania to widzę 7,2 litra. Nie wiem jeszcze na ile to jest kilometrów, ale mniejsza o to. Oczywiście takie silniki 2.0 TDI, Common Rail mają swoje jakieś tam zalety, wady. Jak każde diesle w sumie te same. Nie ma jakichś specyficznych wad, że coś tam jest nagminnie się psuje i tak dalej. Silniki bardzo znane mechanikom, także nikt się ich nie boi, nigdzie nikt nie będzie przepędzał jakiś mechanik tego samochodu, że będzie się bał coś tam zrobić i tak dalej w nim. Nie ma z takimi rzeczami najmniejszego problemu, ponieważ jest to znakomicie znany silnik i sprawdzony już. Dynamika, jak przystało na 150 koni, taka akuratna. Wiadomo, nie jest to 3.0 TDI, no ale to znowu się wiąże z dużym spalaniem, taka większa dynamika. Także jest takim sam silnikiem optymalnym, idealnym na pewno gdzieś na autostradę w mieście, żeby te spalanie, to wszystko równało się w jakichś takich wynikach satysfakcjonujących nas. Oczywiście światła do jazdy dziennej. <coughs> Takie rzeczy jak najbardziej tutaj też mają miejsca. Podgrzewane siedzenia, co też nie dodałem jeszcze. Także w zasadzie nie jest źle. Jest marka, samochód markowy Audi i to wyposażenie też jest jako tako na fajnym poziomie. Jeśli chodzi o zawieszenie, jak mówiłem, jest twardsze, jeszcze na tych oponach 17. Na pewno trochę więcej jest czuć niż na jakichś szesnastkach tych zimowych, które są drugie w komplecie. Na pewno by było miększe i bardziej komfortowo. No ale znowu nie tak ładnie z zewnątrz by się ten samochód nie prezentował.
Hamulce, widziałem tarcze, takie rzeczy też w bardzo dobrym stanie. Z przodu to chyba nowe, z tyłu takie lekko używane, ale naprawdę nie są jakieś do wymiany. Wszystko to bardzo dobrze wygląda w tym aucie. No i to w zasadzie będzie na tyle z tej jazdy próbnej. Audi jak to Audi. Bardzo fajny samochód. Jeden z większych minusów to cena. Trzeba dać zawsze więcej, zawsze można jakiegoś Forda Focusa kupić, cokolwiek. No ale Audi to Audi, BMW to BMW. Za to trzeba niestety zawsze zapłacić więcej i w salonie, i później w używanych. Dziękuję wszystkim za uwagę i zapraszam do subskrypcji.